Cześć, mam na imię Sandra i bardzo miło mi gościć Cię na moim kanale. Jeżeli chcesz dołączyć do mojego klubu DDS, tutaj na górę wrzucam link ze wszystkimi informacjami. Dzisiaj chciałabym z Tobą zrobić trening na otwieranie klatki piersiowej, rozciąganie mięśni piersiowych, a także na mobilizowanie odcinka właśnie piersiowego. Będzie nam potrzebny do tego długi wałek, 90-centymetrowy, metrowy, mniej więcej coś takiego możecie znaleźć, gładki z pianki. Jeżeli nie masz wałka, a masz zwykły roller, to go przygotuj. Będziemy pracować z wałkiem i ten krótki wałek będziemy kłaść w okolicach łopatek, czyli w górnej części ciała, a pod biodrami możesz położyć bloki do jogi, zwinięte poduszki lub ręcznik, tak żeby ich średnica była dokładnie taka sama po zgnieceniu jak tego wałka. Jeżeli na przykład masz dwa rollery, możesz spokojnie je wykorzystać. Mata i jeszcze będzie potrzebna ściana. Przygotuj się i zaczynamy. Zaczniemy sobie od mobilizowania odcinka piersiowego. Połóż wałek na wysokości łopatek. Dolne kąty łopatek nas interesują. Poruszaj tutaj rękoma i zobacz, czy Twoja łopatka tak się fajnie zapiera o wałek. Następnie potrzebujemy złączyć ze sobą łokcie. Dlaczego? Chcemy, żeby na maksa te łopatki zeszły z naszego tułowia. Jeżeli będziemy mieć tutaj otwartą klatkę piersiową, to zobacz, że Twoje łopatki są na plecach. To jest dosyć duża płaska kość i ona będzie nam ograniczała, słuchajcie, ruchomość w odcinku piersiowym, a my właśnie z tym ćwiczeniem chcemy zwiększyć ruchomość w odcinku piersiowym. Stopy równolegle względem siebie, wdech nosem, napnij brzuch, napnij dno miednicy i odchylamy się do tyłu. Próbujemy nie przenosić tego ruchu na odcinek lędźwiowy, tylko rzeczywiście fajnie mobilizować piersiowy. I na wydechu tył. Wdech i z wydechem do tyłu, łokcie cały czas złączone. Wdech i wydech. Wdech. Cały czas ten sam poziom. I wydech. Super. Pośladki troszkę niżej, czyli wałek pójdzie wyżej do głowy. Wdech nosem. I z wydechem lecimy do tyłu. Wdech. I wydech. Wracasz i do tyłu.
Wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. Super. Kolejne 4 centymetry. Góra. Napnij brzuch, popraw. Aktywuj dno miednicy. Złącz jeszcze bardziej łokcie ze sobą. Wdech nosem i z wydechem idziemy na maksa do tyłu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. Podnieśmy teraz biodra do góry. Nie zwijamy się tutaj w ślimaka, tylko próbujemy trzymać głowę i tułów równolegle względem maty. I teraz bardzo wolniutko, segment za segmentem, próbujemy rolować nasz kręgosłup w okolicy właśnie odcinka piersiowego. Rób to wolno, żeby właśnie była możliwość, żeby każdy segment kręgosłupa mógł się tutaj zmobilizować i fajnie niech ta głowa nam tutaj wisi. Dobrze? Na razie jesteśmy w jednym miejscu, czyli jakby skupiamy się na tej części wyższej. Ekstra. Teraz pójdźmy trochę niżej, czyli właśnie dolny kąt łopatek, biodra do góry i znowu pracujemy. Tutaj będzie trochę intensywniej i staraj się mocno opadać z tą głową do dołu i z odcinkiem piersiowym. Trzymaj brzuch aktywny. Super. Zatrzymajmy się tam, gdzie mamy dolne kąty łopatek. Złączmy ze sobą łokcie i idziemy do tyłu. Spróbuj tutaj położyć głowę i przez chwilę zostajemy w tej pozycji. Rozluźnij.
5, 4, 3, 2, 1. Broda do mostka i wolniutko wracamy do pozycji. Super. Zsuńmy się z wałka i teraz położymy sobie wałek pod kręgosłupem, dobrze? Siadamy na wałku w taki sposób, że tutaj jesteśmy nisko, dobrze? Kość krzyżowa jest oparta tutaj na dole. Fajnie wałek ułożony symetrycznie pod kręgosłupem, dobrze? Musimy się tutaj dobrze ułożyć i najważniejszą rzeczą jest właśnie wsparcie głowy i odcinka, słuchajcie, szyjnego. Chciałabym, żebyś zwrócił uwagę na pozycję odcinka szyjnego i głowy. Nie leżymy na czubku głowy. Cała szyja tutaj jest na macie. Robimy jakby drugą brodę, delikatnie dociskając głowę do wałka. Dotyka głowa, odcinek piersiowy, cały kręgosłup. Ułóżmy w ten sposób miednicę, żeby również dotykał odcinek lędźwiowy, ale nie wciskamy odcinka lędźwiowego, po prostu na razie trzymamy go tylko tak, żeby był fajny kontakt, dobrze? I teraz prostujemy obie ręce w łokciach. Dłoń ma znajdować się na wysokości barku, dobrze? Fajna pozycja głowy, dłoń na wysokości barku. I teraz naszym celem jest to, żeby to dłoń, tutaj ta część grzbietowa leżała na ziemi i jakby na tym się będziemy skupiać. Później oczywiście chcemy położyć przedramię, chcemy położyć ramię, ale jak tu wszystko jest poprzykurczane, to bardzo często ta pozycja po prostu wygląda w ten sposób, że jesteśmy tam na opuszkach palców. Więc nie skupiamy się na tym, żeby dociągnąć łokieć, a dłoń, żeby mi uciekła, tylko właśnie leży tutaj dłoń. Wdech nosem, wydech ustami, trzymamy, oddychamy, skupiamy się na tym, żeby rozluźniać okolice obręczy. Te barki są jakby daleko od uszu, nie chowamy głowy między ramionami. I teraz odsuń te ręce jak najdalej do tyłu, luźno i będziemy prostować na maksa łokcie, oba, ok? Luz i prostujemy. I jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, super. Teraz zginamy ręce w stawach łokciowych i idziemy do pozycji cactus hands. Czyli łokieć znajduje się znowu w jednej linii z barkiem, ręka jest zgięta do kąta 90 stopni i zazwyczaj znowu wygląda to tak, że po prostu tutaj cała ta ręka mi ucieka. Więc pamiętaj, skupiamy się na tym, żeby to dłoń dotykała. Nie prostujemy już ręki, ona tutaj musi być zgięta, dzięki temu będziemy super odczuwali to rozciąganie, to mobilizowanie. Tutaj na pewno na maksa czujesz całą klatkę piersiową. Skup się na tym rozluźnieniu. Otwieramy i mocno jeszcze te barki niech będą daleko od uszu, klatka piersiowa otwarta. Łopatki są fajnie ściągnięte i trzymamy. Pamiętaj, popraw pozycję głowy, jeżeli głowa ci ucieka, to cały czas zwracamy uwagę na to, żeby szyja była na wałku i super, cała głowa, a nie jej czubek. Wdech, wydech, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I teraz będziemy rysowali takiego aniołka grzbietową stroną dłoni. Nie prostuj mi tutaj ręki, nie robimy czegoś takiego. Próbujemy jakby dociągnąć ramię do tułowia. I teraz tutaj często kompensujemy uciekając z kręgosłupem. Nie, nie. Kręgosłup leży, słuchajcie, na macie i my mocno dociągamy. Nie odrywamy dłoni, dochodzimy jak najbliżej z ramieniem do tułowia. I jeszcze szorujemy ręką po macie, po podłodze. Na wydechu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I słuchajcie, ostatni jeden, zatrzymaj tutaj, trzymamy 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy, schodzimy z wałka. Najlepiej zrobić to w ten sposób, żeby się tutaj zrolować. Bardzo dobrze. Przechodzimy teraz do ściany. Wałek kładziemy właśnie w taki sposób na ścianie. On tutaj dotyka i teraz siadamy Pośladkami, słuchajcie, siadamy tutaj na wałku. I teraz najlepiej wchodzić do pozycji ze zgiętymi stawami kolanowymi. Wyciągnij pośladki spod siebie i nie chcę, abyśmy siedzieli na kości krzyżowej. Siedzimy na guzach kulszowych. Na razie nogi zgięte w stawach kolanowych. Głowa cofnięta, łopatki są ściągnięte. Przyklejamy odcinek lędźwiowy do wałka. Przyklejamy odcinek piersiowy do wałka. To jest naprawdę bardzo trudne. Teraz słuchajcie, przyklejamy odcinek szyjny i przyklejamy głowę. Druga broda. Pchamy tutaj na maksa i nie chcę, żeby mi się odklejał tutaj kręgosłup od wałka. Przyklejasz, trzymasz. Daj ręce tutaj z boku. Jeszcze mocniej. Lędźwiowy, piersiowy, szyjny, głowa. Nie pchamy na dno miednicy, czyli w momencie, kiedy wciskamy, nie robimy takiego parcia do dołu, tylko chcę fajnie aktywne dno miednicy i brzuch. Wciskasz, brzuch aktywny, dno miednicy aktywne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wciąż trzymamy. Ręce z boku, wdech nosem i z wydechem hop, dłonie idą do ściany i luz. Wdech i wydech. Proste ręce w łokciach, to jest ważne. Ręce tutaj mi nie uciekają i żeby dotknąć dłonią do ściany, nie chcę, żebyś odklejała, odklejał lędźwiowy. 10, 9, 8, proste łokcie. 7, dłonie dotykają. 6, 5, 4, 3. Nie jest to łatwe. 2. Ostatni jeden, zatrzymajmy się tutaj na 10. 9. Prostuj te łokcie. Jeszcze bardziej je prostuj, klatka otwarta, barki od uszu. I jeszcze lecimy 5, 4, 3, 2, 1 i puls. Puls 10, 9, proste łokcie, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźniamy. Super.
Wyprostujmy nogi w stawach kolanowych. Wyciągamy piętę jakby spod siebie, żeby fajnie wyprostować właśnie kolana i poczuć tutaj rozciąganie całego tyłu. I na razie wejdźmy jeszcze raz do pozycji, gdzie odcinek lędźwiowy dotyka. Jeżeli chcesz, możesz delikatnie poprawić, dosunąć się jeszcze bardziej do wałka, do ściany. Lędźwiowy, piersiowy, szyjny, głowa. Dobrze, one tutaj super dotykają. Stopy na siebie i czujemy tutaj w tej pozycji rozciąganie całej tylnej taśmy. Jeszcze przyklej lędźwiowy, piersiowy, szyjny, głowa. Głowa mi nie ucieka, nie odkleja się kręgosłup. Ręce z boku, wdech i z wydechem nad głowę. Cały kręgosłup dotyka 10, proste łokcie oczywiście. 9, dotykają ręce. 8, barki od uszu. Głowa jest wciśnięta w wałek. 7, 6 i robimy drugą brodę. Mobilizujemy tutaj szyję. 5, 4, 3, 2, super, 1 i teraz hop, ściągnij. Szorujemy dłonią po ścianie. 10, 9, 8, pełen wyprost, 7, wyprostuj, 6, wyprost, 5, 4, 3, 2 i ostatni 1 i rozluźniamy. Super. Mam nadzieję, że udało Ci się poczuć to mobilizowanie, rozciąganie, otwieranie. Przejdźmy sobie jeszcze na zakończenie tego treningu na chwilkę do pozycji klęku podpartego. Bark znajduje się bezpośrednio nad nadgarstkiem. Kładziemy tutaj rękę na kark. Ciężar ciała jest na tej ręce, nie uciekamy do tyłu. I hop, otwieramy 10, 9, mocno zaangażuj, 8, rotacja, 7, 6, 5, 4, 3, 2, super. I ostatni 1. No i oczywiście to samo leci na drugą stronę. Popraw pozycję. Bark znajduje się nad nadgarstkiem i hop, rotujemy 10, 9, 8, angażujemy tu mięśnie i mobilizujemy piersiowy, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni 1. Super! Siadamy w siadzie skrzyżnym. Na zakończenie jeszcze zróbmy sobie takie ćwiczenie. Ręce idą na kolana i teraz z wdechem otwórz klatkę piersiową, mostek do brody. Ręce są rozluźnione. Nie ramię tutaj robi robotę, tylko mięśnie grzbietu. Otwórz, wdech i z wydechem rozluźniamy. Wdech, biust do przodu. I wydech. Wdech. I wydech. Otwórz, wdech. I wydech. I ostatni raz wdech. I wydech. Usiądź wygodnie. Na zakończenie wszyscy razem. Weźmy jeszcze super głęboki wdech nosem. I jak najdłuższy, głęboki wydech. Bardzo Ci dziękuję za to nasze dzisiejsze spotkanie na macie. Daj mi znać w komentarzu, jak Ci poszło. Jestem bardzo ciekawa, jak masz rozciągniętą klatkę piersiową i mobilny odcinek piersiowy kręgosłupa. Życzę Ci cudownej reszty dnia, no i mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy się ponownie. Cześć!